Okej. Witam wszystkich. W dalszych częściach zagrajmy w Alien versus Pre Aliens versus Predator dwa. Ostatnio skończyliśmy najprawdopodobniej na rozdziale Trap, nie pamiętam już. I yy, na kampanii Predatora oczywiście. <clears throat> Tak, yy, no to kontynuujemy tą jakże cudowną grę. Mm, no, idźcie stąd. Idź sobie. Patrzcie, jaka menda, nie chce się odwrócić. No dobra. Robimy inaczej. Oho, nie mam harpuna, cholera.
Must have been my imagination.
A, kretyn. O kurde. Jak tu się chodzi po cichu, ej? A tak. Wow, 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 wow. A ty. O kurde. Gdzie, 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 gdzie? Psiu. Uff.
What is that?
Chodź, chodź.
Weird, I thought I saw something.
No. Myślisz, że mi się przywidziało? Cholera, chcę wam coś zademonstrować, ale czy to mi się uda? To jest naprawdę trudne.
My eyes hurt.
Kurde. No trudno. Okej, uleczmy się. Tak, jak widzimy, na leczenie też trzeba znaleźć dobre miejsce, bo zanika nam wtedy kamuflaż. No ale pokażę wam kiedy w innym miejscu to, co chciałem pokazać.
It's out there. What is that?
Twoja śmierć. D. Tak, yy, wejdźmy sobie tu. Kurde, mylą mi się przyciski. Yy, tak. Zobaczmy. Tam widzimy dwóch delikwentów, znaczy jednego, ale tam jak jest jeden, to kurde, jest i dwóch. Yy, to powiedziałem dwóch delikwentów.
Mhm. Tu jest od cholery ludzi, więc trzeba tutaj uważać, żeby nie dać się zabić. No a skoro gramy na hardzie, to nie jest łatwo. Tak, już weźmy sobie trochę na kamuflaż, wyłączmy. By nam, tak powiem, nie ża- O, fajnie, Skype'a nie wyłączyłem. Nam nie żarło energii. No kurde. Za daleko są. Chyba że dysk. Ale to już taka wyższa szkoła jazdy. O kurde. Nie, wracam. Aj, Predzi, jak ty rzucasz? Okej, powinienem... Nie trafię. Zostałem zauważony, sądząc po muzyczce. Tak powinienem trafić. Okej. O kurde. Kurde, łap to. Okej, teraz się... Nie, nie, nie leczymy, nie leczymy. Kurde. Chciałem się uleczyć, no ale dobra. Tak, zróbmy sobie quick save'a. Tak, włączmy sobie kamuflaż. I roztrzaskajmy to działko. Tak. Trzeba sobie utorować wejście. Okej. Mm. Okej. On jest tu. A my najpierw przyjdziemy tu i rozwalimy te dwa działka stacjonarne. Nieprawda, że one przypominają, przypominają w pewnym sensie działka z Half-Life dwa? No, w jakimś tam sensie, prawda? Ale dobra. Mm. Trzeba go załatwić. A już mam sposób. Kurde, zaraz będę musiał kichnąć. O kurde, przepraszam za to. Ech. Ale jakoś tak wyszło. O kurde, a ten co tu robi? No i dobra, podkradniemy się do niego. I spróbuję wam pokazać ciekawą rzecz. I dość ciekawy dźwięk, jaki wydaje Predator, to jest mój ulubiony. Tylko że... No i nie wyszło. Nie wiem, czy to na hardzie jest... Nie wiem, czy to na hardzie jest w ogóle możliwe. Nie próbowałem. No ale dobra, spróbujemy.
Aj. Może jest możliwe, ale to nie jest takie proste. Okej. Mm, tak, wejdźmy sobie tu. Później tu. I idziemy tam. Tak, i widzimy tutaj czarnucha biegnącego. Go najlepiej będzie ściągnąć dyskiem. Uleczmy się. sześć. A, można. F sześć.
Use your motion trackers and search by teams. We need to find this bastard fast.
No. Już nas nie lubią.
My eyes hurt.
Zaryzykujmy, aby nas nie zobaczyli. Jak widzimy, Predator musi ryzykować. Nie wychodzą. Nie zauważyłem w ogóle, że ich jest tam dwóch znowu wychodzą. Ej, spójrzmy.
What is that?
O kurde.
What is that?
O kurde, o ludzie. Mam dobry pomysł. Lepiej niż dobry, tylko to... Ach, rozeszli się. No dobra, nawet lepiej.
What is that? What is that?
O kurde! Niepotrzebnie się ruszałem. W mordę, w mordę! Jak widzimy, nie wychodzi mi to zbyt dobrze. Tak jak mówiłem, za dawno w to nie grałem. Co się patrzysz? Mm. To się patrzy. O kurde. Jak widzicie, tego nie zauważyłem. Dobra, nie wyszło mi to. Kontynuujemy F dziewięć. O, to będzie trudniejsze niż myślałem. Hmm. Byłem pewny, że nie jeszcze tak nie jest tak słabo ze mną.
Use your motion trackers and search by teams.
A.
We need to find this bastard fast.
O. Tamci nas nie zdążyli jeszcze zauważyć, na szczęście.
Do I see something?
Tak, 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 tak. Chodź, chodź, chodź. Stawcie się tak jak ładnie wtedy w rzędzie.
Tak, zbierajmy jak najszybciej głowy. Ten relikt się zainteresował nami. Ale zobaczcie, poczekajcie. Yy, się uda. Tak. Dobra, idziemy za tamtymi panami. Co się patrzysz?